Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Postaram się zmieścić w wyznaczonym czasie, choć rzeczywiście jestem z tego punktu widzenia uprzywilejowany stosunkowo sytuacji. Panie rektor, panie przewodniczący, szanowni państwo. Przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować za to, że mogłem się znaleźć tutaj dzisiaj. Po drugie, chciałem powiedzieć, że to moje wystąpienie będzie stosunkowo trudne dla mnie, dlatego że w zdecydowanej większości zgadzam się ze wszystkim tym, co powiedzieli moi przedmówcy. To mógłby w zasadzie w obu przypadkach być mój program. W związku z tym sytuacja jest o tyle skomplikowana, że będę musiał dodać coś nowego albo powtórzyć niektóre elementy, które tutaj już padły. Postaram się sprostać zadaniom i nie powtarzać dokładnie tego, o czym mówili moi szanowni koledzy. Bez wątpienia jestem jednym z tych, dla których Uniwersytet Warszawski jest dobrem publicznym, dobrem najważniejszym, jeśli popatrzy się z punktu widzenia społeczności akademickiej. Bez wątpienia nasz uniwersytet ma do spełnienia misję, która jest ważną misją, która jest przypisana także innym uniwersytetom, ale myślę, że jest to misja uniwersalna, czyli dążenie do prawdy. Drugą częścią tej misji jest to, że powinniśmy i kulturowo, i naukowo, i dydaktycznie wpływać na rzeczywistość i kształtować społeczeństwo nasze, ale sądzę, że nie tylko nasze. I to jest bez wątpienia sytuacja taka i to jest bez wątpienia to, co powinniśmy realizować. I z tym wszyscy się zgadzamy. Problem występuje wtedy, kiedy zadamy sobie pytanie, jak to zrobić, jak do tego dojść. Żeby sprostać tym zadaniom, trzeba także opisać rzeczywistość, w jakiej się znajdujemy. Ta rzeczywistość wobec nauki nie jest bardzo sprzyjająca. Warto powiedzieć, że pogarsza się sytuacja finansowa na świecie, ale także i w Polsce. Wzrasta deficyt budżetowy. W związku z tym nie możemy bardzo liczyć na dodatkowe środki finansowe, które mogą się pojawić, które będą finansowały nawet najlepsze badania, nawet najlepsze programy dydaktyczne.
W Polsce następuje depopulacja ludności. To nieładne słowo. Zmniejszanie się liczby ludności, a zatem będzie malała także liczba kandydatów na studia. Mamy do wprowadzenia reformę w szkolnictwie wyższym. Pani rektor dzisiaj na Senacie nam powiedziała, że będzie nowelizacja do nowelizacji tej reformy. Mamy proces boloński, który, my, który też możemy, musimy wprowadzić, z którym w części się zgadzamy, a w części na tradycję tego pięknego uniwersytetu się nie zgadzamy. Jak wybrnąć z tej sytuacji? Nie jest to sprawa łatwa ani prosta i przyszłe władze rektorskie, przyszły lider, ktokolwiek z nim będzie, będzie musiał podejmować w tym zakresie działania. Jakie są podstawowe cele Uniwersytetu Warszawskiego? Będę musiał w części przynajmniej powtórzyć te cele, bo z nimi się zgadzam. Podniesienie jakości nauczania. Nie tylko dla jakości nauczania, ale dla zwiększenia prestiżu dyplomu Uniwersytetu Warszawskiego. My z jednej strony kształcimy pracodawców, ale z drugiej strony kształcimy pracobiorców. Jest to ważne nie tylko w kraju, ale ważne jest także za granicą. Jak to zrobić? Przede wszystkim moim skromnym zdaniem wydaje się, że musimy zwiększyć wymianę międzynarodową. Właściwie świat oparty jest na wzajemności. Jeśli my będziemy przyjmować więcej studentów, nasi studenci będą mogli odbywać staże, odbywać studia za granicą. To dotyczy nie tylko studentów, to dotyczy także doktorantów. Musimy podnieść także poziom badań naukowych. Ja wiem, słyszę o, słyszę o tym i cieszę się, że są wydziały, które znakomicie sobie radzą w tym zakresie i nie do nich mówię, nie do reprezentantów tych wydziałów. Ale są także instytucje i są także wydziały, które nie do końca z tym wszystkim sobie radzą i nie z ich winy najczęściej. Po prostu zmienił się świat, zmienił się system i trzeba im w tym pomóc, żeby się odpowiednio odnalazły. Powtórzę to, co padło. Uniwersytet nasz jest dla wszystkich. Jest dla znakomitych profesorów, teoretyków, jest, jest dla znakomitych praktyków, applied sciences, jest także dla znakomitych dydaktyków i przede wszystkim, powtórzę raz jeszcze, dla studentów i doktorantów.
Potrzebna jest także zmiana na poziomie nauczycieli akademickich, nie tylko studenckich. Wszyscy wiemy, czy większość z nas, która podróżuje i uczy w różnych miejscach na świecie i prowadzi badania, że jest znakomicie rozwinięty tak zwany postdoc system, który u nas w części też funkcjonuje i ma się dobrze, ale mógłby się mieć jeszcze lepiej. Oczywiście jest ważne, skąd zdobyć środki, jak to sfinansować. No właśnie idzie o to, że przez te najbliższe cztery lata, czy być może nawet w okresie dłuższym, musimy myśleć o tym i tych środków poszukiwać. O tym będzie jeszcze mowa, o tym jeszcze będę mówił. Wreszcie, co też było już częściowo powiedziane, poprawa statusu materialnego wszystkich nas, pracowników, studentów, doktorantów, ale także bazy materialnej dla wielu wydziałów. Wielu się już powiodło, wielu osiągnęło coraz sukces, czy instytucji, czy wydziałów, ale część funkcjonuje w bardzo złych warunkach. Też wspomnę dalej o tym, jak ewentualnie zdobywać środki finansowe. I wreszcie to, co też